Hej, cześć, siemanko, tu ja, wasz nieznany youtuber, czyli Shrubix, który się przemienił w raku. Tak, wiem, zmienię kanał, bo tak chciałem. Będziemy tutaj, teraz nie będziemy nagrać na PlayStation 4, chociaż coś z tego może być, z materiału z PlayStation, bo tam też będę mógł nagrywać, ale teraz głównie przejdziemy na komputer i będziemy grać w między takie gry jak World of Tanks i League of Legends. No, nie jest, no, w League of Legends nie jestem jakiś dobry, taki sobie pospolity rak <laughs> tej gry. World of Tanks to już jest co innego, może tam coś grać umiem, może nie, takie no też nie jest źle ogólnie. No i tutaj może jeszcze pokażę parę rzeczy z tego. O, jak widzicie, gram często tymi postaciami. Mam Silvera 5 i na elastycznych brąza. No, historię gier tutaj chyba za dużo nie będzie co gadać. Takie. I to jest, tutaj jest taka gra. Jedno może powiedzieć. Wczoraj grałem grę, raczej Rankeda. No staty miałem no takie, no niby złe, ale dobre. I nawet za to nie dostałem kluczyka. To było smutne, bo za takie coś jak zrobiłem staty mniej więcej, o tutaj, za to już dostałem klucz. I nie wiem dlaczego, a tutaj nie. Niesprawiedliwe to według mnie jest. A taki koleś to miał jeszcze gorszy ode mnie, niestety dostał eskę i to jest złe. No ale mniejsza z tym już. Będą inne, no tutaj. Jeszcze to, na którym ja jestem miejscu? 39, a to źle nie jest. Ogólnie kluby, do klubu należy takiego. Tutaj z kolegami raczej, właściciel, mój kolega. <laughs> Kolekcja. Co jeszcze tutaj mamy, jakie mamy postaci? No, postaci nie mam za dużo, bo nie gram długo w Lola, może maksymalnie to tak ciągle to maks taki pół roku. No, będzie coś tak mniej więcej. No, łupy, tutaj też nic nie będzie. Oprócz tej eski na Twitchu i skórki typ, no, do Tryndamere, czy jak coś tam czyta.
No i sklep to już nic. No i tyle. Bo nie mam już co więcej mówić w tym odcinku, bo nie ma co. I to jest tylko zapowiedź. Mam nadzieję, że będzie trochę więcej wyświetlalności niż na starym kanale. Więc tak, to będzie tyle. Pa, żegnam się z wami. Do widzenia, do jutra, albo jeszcze do